Chciałabym, chciałabym się dzisiaj z Wami podzielić swoimi przemyśleniami na temat związków karmicznych, bo słyszałam z pewnych źródeł, jedna osoba powiedziała, że w sieci jedna osoba powiedziała, że związek karmiczny to naprawdę wielka tragedia, <laughs> nie błogosławieństwo, lepiej się nie spotykać, lepiej w ogóle z tym nic nie mieć do czynienia, bo to się wiąże tylko z bólem i z cierpieniem i tak z tego nic nie będzie. Druga osoba, którą słyszałam, która też ma jakby swój kanał, opowiadała o tym, że, że związek karmiczny nie ma szansy na to, żeby, żeby trwał, żeby był związkiem na przykład do końca życia, czy związkiem na bardzo długi czas. Kochani, ja od piętnastu lat zbieram informacje na temat związków karmicznych i taką mam retrospekcję, dlatego chciałam się z Wami podzielić. Oczywiście ja nie jestem wszechwiedząca i to są moje badania i doświadczenia, które prowadzę od piętnastu lat, ale chciałabym się z Wami podzielić taką refleksją, że na podstawie moich badań mogę powiedzieć, że jeżeli dwie dusze rozpoznają się z poprzednich wcieleń i dwie osoby rzeczywiście są gotowe na to, żeby pracować nad sobą, żeby się rozwijać, żeby poznać siebie, tak, żeby ewaluować, żeby po prostu um, zmierzyć się z własną traumą, z własnymi lękami, z własnymi przekonaniami. Jeżeli tak się stanie, to jak najbardziej uważam, że mają szansę zostać ze sobą do końca życia. Jak najbardziej. Oczywiście, że jest wiele takich przypadków, że tylko jedna osoba, najczęściej kobieta, bo my jesteśmy takie sensybilne, latamy na te wykłady, na te warsztaty, pracujemy nad sobą, czytamy książki, chcemy się ulepszać. Nie jestem mężczyzną, <laughs> ale, ale rozmawiam z mężczyznami i wiem, że oni mają trochę inne nastawienie do tego, nie są tacy czujący jak my kobiety i podchodzą do różnych tematów bardziej tak logicznie i zupełnie z innej perspektywy widzą relacje i swoje emocje. Jednak uważam, że w ostatnich czasach coraz więcej poznaję osób, które są obudzone, czyli, czyli kto, co to znaczy być obudzonym? To znaczy, moi drodzy, że taka osoba doznała, nie wiem jak to nazwać, doznała skoku kwantowego i ten skok kwantowy spowodował to, że Odklejamy się jakby od własnych emocji, tak? Ja często właśnie też to mówię, rozmawiając z moim przyjacielem, <laughs> że jak mamy trudny dzień, to żebyśmy się nie przywiązywali do tych trudnych emocji, bo na drugi dzień będzie zupełnie inaczej, tak? I tak faktycznie jest, tak? Dlatego nie powinniśmy się przywiązywać. Ja wiem, że to się łatwo tak mówi, ale jeżeli doświadczyłaś, doświadczyłeś skoku kwantowego, to na pewno rozumiesz, o co mi chodzi. I praca nad sobą, ona powoduje to, że ty zaczynasz się odklejać od swojego umysłu, tak? Bo umysł jest duszą. Umysł jest duszą. Umysł, dusza, dusza zbiera doświadczenia z poprzednich wcieleń, z poprzednich reinkarnacji. Dusza niesie w sobie pamięć naszych przodków, naszych pradziadów, tak? Ich doświadczenia, ich emocje, ich radości i smutki. I umysł po prostu pracuje na podstawie tego, co ma w pamięci i podsuwa nam czasami rozwiązania, które są naprawdę um, niefajne i nie powinniśmy słuchać swojego umysłu, um, ponieważ często bardzo gada bzdury i demotywuje zamiast motywować. Dlatego ja Wam <laughs> bardzo polecam tą pracę nad sobą, tak, która powoduje to w, w dalszym efekcie, bo to jest głęboki proces i długi proces może być, ale to nie ma znaczenia, tak? Nawet jak ten proces się nie skończy do końca życia i tak jest super, ponieważ praca nad sobą powoduje to, że w pewnym momencie zaczynasz się odklejać od własnych emocji, tak? Zaczynasz widzieć i dostrzegać, że twój umysł um, żyje własnym życiem. Um, I ja w ostatnim nagraniu już o tym wspominałam, że bardzo lubię słuchać Moniki Burzyńskiej, też ją zachęcam Was do słuchania, bardzo mądra, oświecona osoba to jest i ona kiedyś powiedziała jakiś czas temu, że jestem tą, która patrzy, jestem tym, który patrzy. Jeżeli mam trudny moment, jestem tą, która patrzy i nie przywiązuje się do emocji. To już jest taka trochę wyższa szkoła jazdy, ale, ale to jest jakby takim etapem tej pracy nad sobą, tego przebudzenia, że ty w pewnym momencie dochodzisz do takiego miejsca, że ty zaczynasz obserwować, że twoje myśli nie są tobą, nie są tobą twoje myśli i zaczynasz nimi sobie zarządzać. Tak? I to jest możliwe i to jest dla każdego do zrobienia. Bo wiecie, mam też, rozmawiam z wieloma ludźmi i oni mówią, ale wie pani, bo ja dużo czytam, chodzę na warsztaty, rozwijam się, medytuję, nie wiem co robić, to i to i to. I super, że to robisz, ale sama wiedza, sama wiedza nie jest wystarczająca, ponieważ za tą wiedzą stoi doświadczenie. I bardzo jest ważne to, że często osoby się, często ludzie się zniechęcają do pracy nad sobą, bo nie widzą rezultatów. Tak nie zobaczysz tych rezultatów, jeżeli nie pracujesz, nie wdrażasz tego, nie praktykujesz tego, co się uczysz, czego doświadczasz, czego się uczysz, tak? Co czytasz, co słyszysz na warsztatach. To są um, praktyki duchowe, które są nieodzowne, tak? Um, powiecie, to jest nie tylko ciało, jest dusza i duch, tak? I ten duch w pewnym momencie on się odkleja od twojej duszy. Także on zarządza, za, zaczyna zarządzać twoimi myślami, że wychodzisz z tego syndromu ofiary, jesteś, zarządzając swoją duszą, wtedy jesteś najlepszym rodzicem dla siebie, tak? To jest ten moment, kiedy zaczynasz naprawdę kochać siebie i rozumiesz, co to znaczy kochać siebie, tak? Rozumiesz, co to znaczy opiekować się swoim ciałem, opiekować się sobą jak najlepszy przyjaciel. I wtedy, jeżeli doświadczasz tego odklejenia, wtedy nigdy więcej nie czujesz się jako samotna osoba, tak? I często pewnie słyszycie albo gdzieś czytaliście, że aby pokochać siebie, aby pokochać kogoś, trzeba najpierw pokochać siebie. I dopiero jak pokochasz siebie, to możesz wybrać sobie partnera, czy możesz być z drugą osobą, bo jesteś z nią dlatego, że że fajnie wam się czas spędza i nie dlatego, że, że ta osoba za jakby masz jakieś oczekiwania i ona te oczekiwania zaspokaja. To nie o to chodzi, tak? Bo jeżeli my śpimy, w cudzysłowie, i jesteśmy w umyśle, to oczekujemy, że ktoś nas uratuje, że mamy trudne sytuacje życiowe i jesteśmy zniechęceni. Często ktoś leży na przykład na, na sofie cały dzień, scrolluje TikToki, albo ktoś tam płacze, ma depresję, nie chce mu się myć, nie chce mu się wstać z łóżka. Takich momentów będzie coraz więcej, moi drodzy. I trzeba się nauczyć również z tym żyć, ponieważ ponieważ jest to nie, ponieważ no będzie ci coraz trudniej, tak? I jesteśmy w procesie wznoszenia się. Czy wierzysz, nie wierzysz? Zresztą to już nie jest kwestia wiary, to sami czujecie, co się z wami dzieje, czujecie, że wychodzą pewne sprawy z przeszłości, które są nieuregulowane. To się, oczywiście to są emocje związane z tymi sprawami. Jeżeli nie nauczysz się tych emocji kontrolować, to będziesz leżeć, nie będziesz się myć i wpadniesz w dół, z którego będzie bardzo trudno wyjść. Ja uważam, że z każdego dołu można wyjść, tak? To nie są, to nie jest łatwe wyjść z tego, potrzebne jest wsparcie, ale z każdego dołu można wyjść, moi drodzy. I właśnie te praktyki duchowe, bo sama wiedza nie wystarczy. To, że ty wiesz, jak funkcjonuje umysł, to jak ty wiesz, jak funkcjonują relacje, i, i masz dużo wiedzy, to jest za mało, to nie jest wystarczające, to, to, to jest super, ale ty masz to poczuć w swoim sercu, ponieważ to Tesla mówił, Einstein mówił, wiele mądrych głów mówiło to, że jesteśmy wibracją, jesteśmy falą informacyjną, jesteśmy taka fala muzyczna, jesteśmy taką falą radiową. I, i wszechświat nie słyszy, co ty do niego mówisz. On odbiera twoje emocje, on odbiera twoją wibrację. I dlatego jest tak ważne, żeby nauczyć się wibrować, żeby nauczyć się zarządzać tą wewnętrzną wibracją. I do tego właśnie służą praktyki duchowe. I wtedy, jeżeli jesteś w związku i masz, masz świadomość tego, kim ty jesteś, potrafisz zarządzać swoje, swoimi emocjami, to nie będziesz wpadać w takie pułapki tak zwanego ego, <laughs> gdzie ktoś cię wkurzy, twój partner czy partnerka cię zdenerwuje, bo coś tam, bo coś tam. Podejdziesz do tego zupełnie z innej perspektywy. Podejdziesz do tego ze spokojem, że będziecie mogli na przykład wieczorem usiąść ze sobą i porozmawiać, co tu się znowu odwaliło w tym naszym związku, tak? To wyszła przez ciebie twoja mama, wyszedł przez ciebie twój tata ze mną rozmawiał. Co tu się wydarzyło? To jest wartościowa relacja, która może trwać do końca życia i jeszcze dłużej. Moi drodzy, dlatego zachęcam do tej pracy nad sobą, tak? Bo związki karmiczne no, są, to są niedokończone spotkania i związki z poprzednich wcieleń. I skoro się spotkaliście, to oznacza, że coś nie zostało ukończone, tak? Bardzo prosta rzecz. Coś nie zostało ukończone i należy to ukończyć, żeby nie powtarzać tego samego w kółko i też się uwolnić od wielu emocji. I jeżeli jesteś w związku takim toksycznym i jesteś osobą, która jest obudzona, która się budzi, która zaczyna widzieć, dostrzegać, jak to wszystko naprawdę funkcjonuje, to ty wtedy możesz się z tego odkleić i no, zacząć obserwować tą drugą osobę. No i czasami też jej współczuć, tak, że ona nie widzi, bo to, że ona nie widzi i nie czuje, to nie jest jej wina. Tak naprawdę już Wam w ostatnim nagraniu mówiłam, my niczemu nie jesteśmy winni. To jest nasze doświadczenie i, i, i niestety, jeżeli śpimy, to, to działamy na tych dwóch podstawowych czakrach, w czakrze podstawy, czakrze seksualnej, żeby przetrwać, żeby zapłacić rachunki, żeby przeżyć, tak, żeby wygrać i nie ma innych uczuć, nie ma miejsca na inne uczucia, dlatego te wszystkie praktyki, też te aktywacje czakr, praca z oddechem i, i tego jest mnóstwo, dla każdego coś innego, ponieważ każdy z nas, moi drodzy, ma swój algorytm, każdy z nas ma swój świat. I nie próbujcie zrozumieć drugiego człowieka, bo nie zrozumiecie go. Nie ma takiej opcji. Możecie, może wam się wydawać, że rozumiecie, możecie z nim rezonować, bo macie podobne doświadczenia, ale nigdy, nigdy nie uda wam się zrozumieć w stu procentach, tak? Dlatego przestańmy się oceniać, ponieważ ktoś ma zupełnie inne doświadczenia. Jak można się do-, oceniać, skoro każdy z nas jest inny, tak? To jest naprawdę bardzo krzywdzące. Dlatego zostawiam was z tym i co? Do następnego razu, moi drodzy.